Dzień dobry. Dziś nie pokażę Wam Norwegii. Dziś pokażę Wam mój motocykl. Z bliska. Bardzo bliska. Kiepska sprawa wyszła, słuchajcie. Zachowałem się jak amator po prostu, jak jakiś, nie wiem, niedojrzały youtuber i w poprzednim odcinku, pierwszym odcinku z motocykla, nawet z tytułem Nowy motocykl, zamiast przez cały odcinek pokazywać Wam ten motocykl, to jest oczywiste, ja po prostu przez 25 minut pokazywałem Wam Norwegię. Wiem, że to jest totalnie słabe, przecież słuchajcie, przyznaję się, naprawdę przyznaję się do błędu. Proszę Was, no wybaczcie mi, ponieważ no, ja byłem tak podjarany tą jazdą, że w ogóle nie przyszło mi do głowy, że ktoś z Was w ogóle będzie chciał oglądać ten motocykl. No i po prostu nie pomyślałem o tym, no nie, zapomniałem. Wiem, wiem, wiem. Kurczę, po prostu, słuchajcie, zamknę się w sobie i w ogóle zamknę kanał, bo to jest po prostu nieporozumienie jakieś totalne. No. To teraz tak na poważnie. Przepraszam, nie chcę, aby ktoś się poczuł urażony tym żartem wstępnym, ale faktycznie pojawił się jeden taki komentarz, pewnie go widzieliście, pana, który pracuje tutaj od wielu, wielu lat i jego już Norwegia no, nie wywiera na nim takiego wrażenia i oczekiwał, że będzie informacja o motocyklu i słusznie. I dla mnie, chcącego się rozwijać, jedna krytyka, jeden komentarz krytyczny, merytoryczny krytyczny jest lepszy niż 100 klepnięć po ramieniu z informacją cool, fajną robotę robisz. Suzuki DL650 V-Strom, rocznik 2019, norweska dystrybucja tego motocykla, niesprowadzany, pierwsza rejestracja w marcu 2020. Ten mój poprzedni motocykl był wyprodukowany w roku 2011. Pierwsze ogólne wrażenie, ten motocykl według mnie, to jest wszystko subiektywne oczywiście, jest dużo ładniejszy. Ten mi się bardziej podoba, jest taki bardziej rasowy, nie jest masywny, tak jak te przed 2012, które dla mnie były takie trochę czołgi. Ten jest bardzo ładnie wyprofilowany, bardzo ładnie ukształtowany bak, bardzo ładnie wygląda. Nawet ten dziób jest spoko, nawet ta lampa cyklopowa jest całkiem, całkiem spoko. Nie przeszkadza mi zupełnie. No, podoba mi się. Naprawdę, podoba mi się ten motocykl z kształtu, z wyglądu z przodu i z tyłu. Dobrze, idąc od początku, co w tym motocyklu jest oryginalnie, fabrycznie, a co nie. Opony, które tutaj są, to są Battlaxy AT41F coś tam Adventure Trail. Spoko, trzymają się, nie miałem jeszcze okazji jeździć po mokrym. Norwegia jest bardzo sucha, no i nie miałem okazji tego przetestować. Standardowo oczywiście jest szyba, którą już zamówiłem nową. Po waszych komentarzach, po informacjach a propos darkojackowego deflektora, skontaktowałem się z Darkojackiem, żeby się zorientować, jak wygląda kwestia wysyłki do Norwegii. No i to wysyłka plus cło, masakra. Zamówiłem wczoraj szybę, bo to też była szyba polecona przez kolegę z forum V-Stroma, który też komentował. Szyba Puig 9719, taki model, biała, przezroczysta. To jest szyba turystyczna, chyba tak to się nazywa. Puiga. Ona jest 12 cm wyższa i z tego, co zmierzyłem, tak, to będzie idealne dla mnie, ponieważ ta szyba to jest dowcip jakiś, no nie? Zresztą słyszycie na filmie poprzednim, że ona praktycznie przed niczym nie chroni. Robiłem testy, że schylałem się dość mocno za tą szybę i faktycznie wtedy znika. Jakbym był dużo, dużo niższy, byłoby ok. Ta szyba jest do luftu. Kierunkowskazy są, no wiadomo, no nie jest to piękne jakieś LEDowe bajeranctwo, ale działają. Lusterka są te same lusterka od autobusu i one są ok. Ja wiem, że wyglądają dziadowsko, ale po prostu dla mnie w zupełności działają. Handbary, te plastikowe, czyli te w sumie ochrona przed wiatrem, a nie typowe handbary. Tutaj są klamki. Wy pewnie będziecie się lepiej na tym znali. To są chyba akcesoryjne klamki. Nie sądzę, żeby takie klamki Suzuki dawało w standardzie. Są ok, regulowane, jest git. Tutaj ta trochę jest... Muszę się przyzwyczaić, bo jednak w tych dużych klamkach oryginalnych lepiej mi się dociągało dwoma palcami, ale już jest ok. Fajnie to sprzęgło łapie, więc jest git. Tutaj od momentu kupienia była taka ładowarka. Nie korzystam z tego, muszę to zdemontować, ale będę demontował, jak przyjdzie szyba i będę ją montował, to wtedy sobie tam wejdę, rozkręcę to wszystko i odczepię. Przebieg aktualnie jest 16 491, a ja go kupiłem 500 km temu, czyli miał niecałe 16 tysięcy przejechane. Bardzo fajny wyświetlacz, bardzo dobry dostęp tutaj z tego przycisku Mode. Jeszcze nie przyłączałem kontroli trakcji, ona jest ustawiona na jedynkę. Nie miałem chyba okazji jeszcze sprawdzić, jak to działa. Ale tu ogólnie dostęp do wszystkiego, do świateł, kierunkowskazów i tak dalej. Wszystko jest ok.
Bak standardowo 20 litrów. Na razie zatankowałem tuż po zakupie. No i przejechałem w tej chwili około 421 km przejechałem tutaj, no czyli około 500 km tutaj mam, przejadę na baku. Siedzenie. Wydawało mi się, że siedzenie, które jest troszeczkę szersze i no, chyba od poprzedniego motocykla jest szersze, ale nie jest wygodniejsze. Chociaż to oczywiście może być subiektywna opinia, ponieważ wiecie, miałem 1,5 roku przerwy, więc może mój tyłek musi się przyzwyczaić do tego siedzenia, ale mam wrażenie, że jest... Nie wiem, co z nim jest, ale trochę, trochę bardziej mnie boli. No kanapa wydaje mi się, że jest trochę mniej wygodna niż w poprzednim modelu. Tutaj dość istotna rzecz i cały czas, może nie cały czas mam dylemat, ale miałem dylemat, ponieważ zobaczcie, tutaj jest zmieniony wydech. Tak? Jest zmieniony wydech na wydech Delkowicz. Delkowicz to jest chyba jakaś irlandzka firma. To jest wydech, który się nazywa Tri-Oval? Tak, Tri-Oval. Jest dość głośny i ja się troszeczkę obawiałem, że to będzie hałasować, ale nikt na razie mi nie zwrócił uwagi i może... On jest fajny, on jest dużo lżejszy. Według specyfikacji on nawet 2 kg nie waży, a oryginał, bo oryginał też jest z tym motocyklem, Paweł też oczywiście go miał i mi go dał, to ten oryginał jest mocno ciężki, <laughs> bardzo ciężki. Ja go podnosiłem i nie sądziłem, że to jest aż tak ciężkie. Wydaje mi się, że ja zostawię ten wydech, ale dobrze działa. Nie wiem, czy on daje jakąś moc dodatkową, jakieś konie, czy coś tam. No na pewno fajnie, fajnie pyrka i nawet ktoś z Was po jakimś tam szorcie zwrócił uwagę, że to jest tenerka. Jak jeszcze nie było wiadomo, co to za motocykl, to ktoś powiedział, że to jest na pewno tenerka, bo tenerka tak brzmi. Okej, myślałem o tenerce. Tenerki nie kupiłem. Fajnie, że brzmi trochę inaczej niż V-Strom. W komplecie z tym motocyklem Paweł sprzedawał też komplet kufrów. Centralny plus boczny. Nie pamiętam nie pamiętam tej nazwy tej firmy. Jak dobrze wiecie, ja kompletnie jestem na nie, jeśli chodzi o kufry, zwłaszcza boczne. I pomyślałem, że może zostawię sobie tylko ten centralny. Nie wiem nawet, ile on miał litrów, ale z racji tego, że to był komplet, kluczykowo było to jakoś ze sobą powiązane, więc tak doszliśmy do wniosku, że albo wszystkie, albo żaden, bo rozdzielać to potem byłby kłopot dla Pawła w kwestii właśnie kluczyków. Więc z racji tego, że ja ogólnie nie planuję kufrowania się. A dlaczego, to zaraz wam powiem. No, zdecydowałem się, że po prostu rezygnuję i ze stelaży bocznych, i kufrów, i tego centralnego. Paweł to odkręcił i dzięki temu też cena była trochę niższa. Co do napędu, zobaczcie, napęd jest w bardzo dobrym stanie. Czekam właśnie na smar, zamówiłem już. Wszystko jest ok. No, to jest motocykl, który miał przejechane 15,5 tysiąca kilometrów po norweskich drogach. A jak wiecie, ci, którzy byli, wiecie, jak wyglądają norweskie drogi. Nie dość, że są idealnie gładkie, idealnie przyczepne, to jeszcze są bardzo, bardzo czyste. Bo po każdej zimie tutaj te czyszczarki jeżdżą i czyszczą. I naprawdę jest bardzo czysto. Tu się nie zdarza, znaczy nie zdarzyło mi się tak, żeby gdzieś jechać i trafić na jakąś łachę piasku i po prostu tańczyć, no nie? Co do takich moich subiektywnych wrażeń dotyczących tego motocykla, powiem wam tak, to jest dokładnie to samo w odczuciu. Jakbym zamknął oczy, zatkał uszy i wsiadł na ten motocykl i na tamten, który miałem, to według mnie to jest dokładnie to samo. Oczywiście tam ja mam 1,5 roku różnicy między jednym a drugim motocyklem, więc gdybym się teraz przesiadł nagle z jednego na drugi, możliwe, że miałbym inne odczucie, ale mam wrażenie po 1,5 roku, że to jest dokładnie to samo, poza kanapą, która jest trochę chyba mniej wygodna, ale to też powiem wam za jakiś czas. W ogóle jak zrobię, nie wiem, 20 tysięcy na tym motocyklu, to wtedy będę mógł rzeczywiście się wypowiedzieć na temat tej awaryjności czy niezawodności. Na ten moment mogę powiedzieć, że kierownica jest dokładnie taka sama, tak samo nie do końca niestety wygodna, za duże to wygięcie, nie wiem jak to się nazywa, flara? Aha, nie mam grzanych manetek. Ogólnie jak widzieliście, to jest motocykl, który nie ma nic dodatkowo poza zmienionym wydechem. Nie ma żadnych gmoli, żadnej osłony silnika i ja tak właśnie chciałem. Nie potrzebuję tego. To jest dodatkowy ciężar, dodatkowe rzeczy, które gdzieś tam potem rezonują, trzeba dokręcać. Nie, nie, nie. Grzane manetki również mi się nie przydają, nie przydadzą. Ktoś może powiedzieć absolutnie, że są potrzebne i tak dalej. Ja w poprzednim miałem grzane manetki, użyłem je 2 razy w sumie dla testów. Ja wolę zdecydowanie rękawiczki z Goreteksem i te handbary, które chronią przed wiatrem i chłodem. Kierownica trochę za nisko, trochę za bardzo wygięta, dlatego już zamówiłem risery w Marcelusie. Pewnie będę miał dopiero w lipcu, chyba że ktoś wcześniej będzie. Słuchajcie, właśnie, jeśli ktoś z was by wcześniej jechał do Norwegii, w okolice Stavanger, albo nawet w okolice Kristiansand promem, ja mogę podjechać na motocyklu. Wtedy trzeba byłoby może z okolic Kalisza Zabrać risery i obniżenie podnóżków, ponieważ to też zamówiłem, więc gdyby ktoś z Was chciał mi pomóc wcześniej, na przykład jeszcze w maju albo w czerwcu, to będę bardzo, bardzo wdzięczny i postaram się jakoś zrewanżować. Zatem z rzeczy zamówionych już w tej chwili to jest szyba Puig, ta turystyczna o 12 czy 14 cm wyższa, clear, ta nie przyciemniana, tylko zwykła, podwyższenie kierownicy o 3 cm i obniżenie podnóżków również Marcelusa o 2,5 cm. Dokładnie to, co miałem, to domówiłem. To ma swoje plusy, że ten motocykl jest taki sam jak dla mnie, taki sam jak mój poprzedni, ponieważ <laughs> wiem, co mi w nim nie pasuje. Nie muszę testować nie wiadomo ile, kombinować, zastanawiać się, co mi nie gra, co nie działa, tylko po prostu siadam, aha, widzę, że za bardzo zgięte, trochę za nisko kierownica, wolę delikatnie wyżej, za bardzo mi wieje, buch, zmieniam to, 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 cześć. I koniec. I to jest sprawdzone i dla mnie to jest kluczowe. Ja nie zastanawiam się po prostu nad tymi motocyklami, nie ten. Co one tu mają, ile tych koni w tą czy w tą. Ja się nawet na tym nie znam, z czego to wynika. Co jeszcze? Aha, właśnie. Mocowanie, to jest dokładnie to samo mocowanie Wolf, coś tam. To, co miałem na poprzednim motocyklu, to oczywiście wziąłem ze sobą do Norwegii. No i tutaj zamontowałem. Tu była też nawigacja w tym moim starym motocyklu, ale nie do końca. Nie jestem pewien, czy będę na razie kupował nawigację. Tutaj podróżowanie po Norwegii jest bardzo, bardzo proste, nawet używając telefonu. Wolę się zatrzymać, jednak przyzwyczajony do roweru, w którym się jeździ wolniej i więcej widać. Na motocyklu więcej rzeczy nam umyka, więc wolę się zatrzymać od czasu do czasu, wziąć telefon, przejrzeć sobie mapę, przy okazji odsapnąć, porobić zdjęcia, usiąść, napić się kawy. Także rozumiecie. O, tu jest prom, który płynie na drugą stronę. Tu wam napiszę, co to jest za kurs. To jest Mortavika, wyspa Rennesøy, do której się jedzie przez dwa tunele o łącznej długości 10 km, czy kilka wysp przejeżdża, dwie albo trzy. I Mortavika na Rennesøy to jest wyspa najdalej wysunięta wzdłuż drogi E39. Jeżeli ktoś z was będzie chciał jechać w kierunku Bergen, Haugesund, Bergen i tak dalej, to będzie musiał tutaj właśnie dojechać do promu. O promach wam powiem przy następnej okazji. Dlaczego nie wziąłem kufrów? Z prostej przyczyny. Ci, którzy znają moje filmy, wiedzą, że mam jobla na punkcie Pakowanie na lekko. I tu jeszcze lżej jest wszystko, bo przy okazji właśnie wypraw na rowerze zanabyłem w drodze kupna pewne rzeczy jeszcze lżejsze niż miałem do tej pory. Zmieniłem śpiwór. Kupiłem teraz od Pajaka polski śpiwór puchowy, który waży połowę mniej, ma temperaturę do -7 i jest mniejszy czterokrotnie. Do tego namiot też zmieniłem Fjord Nansena, który jest świetny. Potrzebowałem coś dużo mniejszego, więc kupiłem MSR-a, Haba Haba, dwuosobowy. Kurczę, słuchajcie, to jest w ogóle kosmos. Będą odcinki kempingowe, to pokażę wam, opowiem wam o wszystkim, co nowego tam się pojawiło kempingowo u mnie. No, jest sprzęt mega. No teraz ten mój sprzęt zabiera bardzo, bardzo mało miejsca, więc zamówiłem w XL Moto takie torebki. Tutaj one... Niektórzy z was je mają. Ja widziałem na forum V-Stroma osoby, które mają, to są XL Moto takie boczne torby 20-litrowe po dwóch stronach, no nie? I do tego mam też Givi 60-litrową torbę i Rebel Horna Adventure chyba torbę 30-litrową, więc w zależności od tego, gdzie i w jakiej konfiguracji będę chciał jechać, to spokojnie mi się wszystko zmieści. Albo w te dwie boczne torby, jak będę chciał taki overnighter zrobić, czyli wypad na jedną noc, albo na coś dłuższego, no to wtedy mogę dołożyć sobie tą 30-litrową, ewentualnie w ogóle zlikwidować boki i założyć tutaj, zamontować tylko tą Givi 60-litrową. W temacie motocykla chyba to jest w zupełności wystarczająca informacja. Jeszcze raz przepraszam, że tak zawaliłem temat. I bez urazy oczywiście, to są takie moje żarty. Jestem mega, mega happy z tego motocykla, że się w ogóle trafił taki motocykl w takim stanie, tak wyglądający i no wow, wow, czego chcieć więcej? Uważam, dla mnie, oczywiście subiektywnie, uważam, że to jest idealny motocykl, niczego więcej nie potrzebuję. Będzie odcinek jeszcze o kulisach ogólnie zakupu i o kilku takich sprawach związanych z kanałem, a już niedługo zapraszam Was na film, na wycieczkę do Gloppedalsura. To jest największe gruzowisko, największe osuwisko skalne w północnej Europie. Miazga, 60 km od Stavanger. Pokażę Wam, jak dojechać i pokażę Wam, jak to wygląda. Zatem dziękuję. Do widzenia. Jak zwykle o czymś zapomniałem, więc jeszcze Wam pokażę, jak brzmi ten wydech z tej kamery, z tego, bo tutaj mam mikrofon, a tu nam nagra kamera to, co słychać wokół. No ładnie pyrka.
Także ten. Jadę do domu, a za jakiś czas pojadę sobie, popłynę tym promem na drugą stronę i pokażę wam, ile trwa ten kurs, ile kosztuje, jak ogólnie działa ten system opłat tutaj i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia.